Jezu, zaraz skłonienie. Siemano, kolano, z tej strony Kajtek. A w tym, w tym odcinku yy, dzisiaj, dzisiaj przyszedł, tutaj już zaczyna już kwitnąć, ale widziałem coś innego, gdzie atakowały blazy. Była, był jeden piksel blazów. I to jest podejrzane. A w, ale w nas, ale dobra, ym, na razie na pierwszym parcie na razie y, zro, przeszukamy, co jest. Wiśniowa sadzonka, wszystko. Stak wiśniącej sadzonki, totem nieśmiertelności. Ej, dwie są podzielone. Klata najlepszej wiosny! Najrzadsza klata, która może być w wiośnie. Jelet. Dobra. Dobra. Dobra, niech będzie. Ale muszę sobie zabarwić na niebiesko jak. O! To jest zestaw najlepszy wiosna. I... I... Naprawdę idealnie, idealne. A poza odcinkiem e, znalazłem gdzieś. Wiedziałem już, że e, niestety już przepadł e, mój kilof. Dajcie serduszko w komentarzach e, za, za zgubienie. Było bardzo fajne. A można też łapą? Tak, można też łapą, nie wiedziałem. Jakieś dziwne logiki mają... Dziwne logiki są tutaj. Okej. Biorę sobie to. I... I już jest przeszukane.
To coś? Dobra, e, same opakowanie sobie wrzucę do lawy. A to, a tę resztę totemów sobie dam tutaj. No mamy zapas. Tą klatę sobie zostawię, a tą elytrę, tą klatę sobie zostawię jako rolnik. Tutaj też se schowam. Te materiały z poprzedniego odcinka też tu. Tutaj dam, tutaj dam elytra. Na razie jest tak. Jezu, zaraz się nie mieści. Muszę zrobić jakiś magazynek. Nigdzie nie widzę właśnie kilofa. To może jak zrobię play... Dobra. Dobra, czekajcie na drugi part i będzie wszystko zgodnie z planem i będzie jakaś dziwna struktura, jak wiem. Więc przeszukajcie.